Witamy Cię bardzo serdecznie na kursie Zostań Power Apps Ninja. Po pierwsze, serdecznie dziękujemy za to, że zdecydowałeś się dołączyć do tego programu i okazałeś to zaufanie. Wiedz, że wiele to dla nas znaczy, zrobimy wszystko, żeby tego zaufania nie zawieść. Jest duża szansa, że widzisz nas po raz pierwszy, więc pozwól, że zaczniemy od kilku słów o sobie. Ja nazywam się Łukasz Falaciński.
Ja nazywam się Michał Guzowski.
Zarówno Michał, jak i ja prowadzimy swoje firmy, gdzie pomagamy klientom planować, wdrażać, utrzymywać, dostosowywać, jednym słowem budować różnego rodzaju rozwiązania na platformach Microsoft, takich jak Office 365. Jesteśmy też prelegentami, występujemy na konferencjach, prowadzimy szkolenia, nie tylko online'owe, takie jak to, ale także stacjonarne.
No właśnie, Łukasz, powiedziałeś, że to będzie szkolenie online, więc kilka słów wyjaśnienia, co to dla Ciebie, drogi uczestniku, oznacza. To oznacza, że przygotowaliśmy dla Ciebie lekcje w postaci filmu wideo. Te lekcje pogrupowaliśmy w moduły i w każdym tygodniu, a będzie ich 9, dostaniesz dostęp do modułu składającego się z kilku lekcji. Pamiętaj, że ten tydzień będzie tygodniem wprowadzającym, organizacyjnym. Dowiesz się najważniejszych kwestii, takich jak czego się nauczysz, czego się nie nauczysz, jak się przygotowywać do lekcji, jak pracować z tymi lekcjami oraz do jakiego efektu końcowego będziemy zmierzać. Ale będzie on stosunkowo lekki w odróżnieniu od kolejnych tygodni.
Myślę, że to jest dobry moment na to, żebyś rozejrzał się po naszej platformie, odnajdź najważniejsze elementy, listę modułów, lekcji. Pamiętaj, że one będą się pojawiały stopniowo. I kończąc, mam jeszcze drobną uwagę dla Was, drogie koleżanki. Polski język zdecydowanie preferuje męskie końcówki czasowników, więc wybaczcie, ale właśnie z takich będziemy korzystać. Ufam, że nie będzie to dla Was wielkim problemem. To powiedziawszy, zapraszamy Cię już na kolejne nagranie, gdzie powiemy Ci dokładnie, czego nauczymy Cię na tym szkoleniu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Witamy Cię w kolejnej lekcji. Zgodnie z obietnicą chcemy Ci teraz pokrótce powiedzieć, czego możesz się spodziewać po tym szkoleniu, czego chcemy Cię w nim tak naprawdę nauczyć.
Już na wstępie na pewno zauważyłeś, że chociaż nasze szkolenie nazywa się Jak zostać Power Apps Ninja, zaczynamy je od analizy. Jest tak dlatego, bo nasze szkolenie nie ma na celu nauczyć Cię tylko, jak posługiwać się platformą Power Apps, ale chcemy Ci dać narzędzie do rozwiązywania problemów. Chcemy Cię nauczyć pełnego procesu budowania aplikacji. A zatem musimy zrozumieć problem, jaki chcemy rozwiązać. Wykonać analizę biznesową w naszej organizacji na jakimś wyimaginowanym albo prawdziwym scenariuszu.
Innymi słowy, chcemy dać Ci wędkę, a nie tylko rybę. Żeby móc zrealizować taką aplikację, będziemy potrzebowali odpowiednich narzędzi. I Power Apps jest częścią pakietu Office 365 i w już kolejnym module chcemy Ci dokładnie powiedzieć, z jakich elementów ta platforma się składa. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Power Apps, jego podstawową mocą i właściwością i zaletą jest to, że potrafi korzystać z funkcji innych narzędzi, więc nie ma sensu wymyślać koła na nowo, gdy możemy skorzystać z gotowych rozwiązań, a to będzie możliwe tylko wtedy, kiedy będziemy dokładnie wiedzieć, jakie te możliwości są.
I gdy już będziemy wiedzieli, jaki problem chcemy rozwiązać oraz jakie mamy narzędzia, możemy przejść do projektowania naszej aplikacji. Wtedy to dowiesz się, jakie masz możliwości w samej platformie Power Apps, czyli ekrany, kontrolki, budowanie logiki oraz tworzenie, definiowanie konektorów. Na tym etapie również pochylimy się nad bazą danych, prostym projektem naszego rozwiązania.
Innymi słowy, chcemy, żebyś poświęcił trochę czasu na to, żeby rozrysować na kartce papieru, w OneNote, jakimkolwiek narzędziu, które lubisz i zaplanować, jak Twoja aplikacja powinna wyglądać, jakie funkcje powinna spełniać i też jak etapami chcemy je dostarczyć.
Gdy już będziemy wiedzieli, co chcemy dowieść, to możemy przejść do dostarczania tego, co mamy dowieść, czyli do budowania. I to jest etap, który zajmie nam najwięcej czasu w trakcie trwania naszego kursu.
Tutaj pokażemy Ci już dokładnie, czym są Power Appsy, jak zbudować swoją pierwszą aplikację, jak ją udostępnić. Krok po kroku będziemy ją też z tygodnia na tydzień, z modułu na moduł rozbudowywać o nowe funkcje.
Od razu uprzedzam, te trzy pierwsze etapy zajmą nam pierwsze trzy moduły, a od czwartego modułu będziemy już budować nasze rozwiązanie. Gdy zbudujemy nasze rozwiązanie, przejdziemy do zarządzania, czyli dowiesz się wtedy, jak publikować naszą aplikację, jak ją udostępniać innym, jak ją przenosić pomiędzy środowiskami oraz w jaki sposób zarządzać jej bezpieczeństwem.
I mimo że zaplanowaliśmy całe 2 miesiące na nasze szkolenie, tych 9 tygodni, to nie ma fizycznej możliwości, aby nawet w tak rozbudowanym szkoleniu zmieściły się wszystkie tematy dotyczące poszczególnych aplikacji pakietu Office 365, a nawet tych bardziej zaawansowanych funkcji samego Power Apps. Dlatego w następnej lekcji zupełnie wprost chcemy Ci powiedzieć, czego nie nauczysz się na tym szkoleniu, co nie zmieściło się w jego programie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć, witamy Cię w kolejnej lekcji, gdzie powiemy Ci o tym, czego nie dowiesz się w trakcie trwania naszego kursu. I od razu na wstępie musimy nadmienić, że nie jest to wynik naszego lenistwa czy braku kompetencji, ale wynika to z tego, że te platformy, o których zaraz powiemy, są naprawdę dużymi tematami, które zasługują na oddzielne kursy.
I pierwszy z tych tematów, o który wielu z Was pytało jeszcze przed startem naszego szkolenia, to Power BI. Tak jak Michał wspomniał, jest to naprawdę duże rozwiązanie, duża platforma, zdecydowanie zasługuje na oddzielny kurs i nie chcieliśmy nawet rozpoczynać tego tematu, bo ciężko byłoby go skończyć w jakimś zamkniętym czasie.
Kolejną kwestią są platformy, które są częścią Office 365, tak jak Flow czy SharePoint, więc będziemy o nich mówić siłą rzeczy, ale jedynie w pewnym ograniczonym zakresie. Na przykład SharePoint pojawi się już w module trzecim, kiedy powiemy o bazach danych, a Flow pojawi się w module ósmym, kiedy zrealizujemy sobie nasz proces biznesowy. Ale te platformy będą jedynie pokryte właśnie na poziomie podstawowym. Kwestie zaawansowane tak naprawdę aż proszą się o cały oddzielny materiał.
I kolejną rzeczą są same Power Appsy. Od razu uspokajam, oczywiście to jest cały czas kurs poświęcony Power Appsom, ale o czym będziemy jeszcze mówić w następnym rozdziale, Power Appsy występują w kilku różnych wersjach. To, na czym chcemy się skupić w tym kursie, to wersja, która jest najlepiej i najłatwiej dostępna, czyli ta, którą Microsoft daje w każdej subskrypcji Office 365. Te wyższe platformy, które dają przy okazji trochę więcej ciekawych możliwości, nie będziemy nimi zajmować się na tym kursie. Pamiętaj o tym.
To oznacza, że nie będziemy poruszać takich kwestii związanych z Power Apps jak Model Driven Apps, nie będziemy poruszać takich kwestii jak budowanie komponentów z użyciem języka programowania i nie będziemy również budować własnych konektorów, czyli tak zwane custom connectors.
No i tak jak Michał wspomniał, ale chcę, żeby to lepiej wybrzmiało, nie będziemy dotykać w ogóle tematów związanych z programowaniem, więc uspokajam. Jeżeli obawiałeś się tego, że Power Appsy wymagają jakiegokolwiek języka programowania, to absolutnie nie. Jeżeli potrafisz tworzyć funkcje, formuły w Excelu, to taki poziom wiedzy w zupełności wystarcza, żeby móc efektywnie wykorzystać Power Apps.
Więc teraz, wiedząc już, czego się nauczymy, wiedząc, czego się nie nauczymy, dowiedzmy się tego, do czego będziemy zmierzać, co jest tym naszym docelowym efektem końcowym. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.
Do zobaczenia. Witaj w lekcji numer 4, w której chcemy Ci bardziej dokładnie opisać, jaki efekt końcowy na zakończenie tego szkolenia chcemy osiągnąć i chcemy, żebyś osiągnął Ty. Po pierwsze, zaczniemy od zdobywania umiejętności związanych z analizą problemów. Jakkolwiek może się to wydawać banalne, to naprawdę jest to jeden z kluczowych kroków. Chcemy Ci pokazać kilka technik, które pozwolą Ci lepiej zrozumieć problem biznesowy, przed którym stoisz i co najważniejsze, jakoś zaadresować go narzędziami z pakietu Office 365, w którym najważniejszym elementem będą oczywiście Power Apps.
Przedstawimy Ci nie tylko platformy, które będziesz mógł wykorzystywać, ale również metodyki, podejścia, techniki, które pozwolą Ci odsiać funkcjonalne ziarna od plew.
Kolejnym elementem będzie zaprojektowanie rozwiązania, czyli jak już wiemy, co i jak chcemy zbudować, no to będziesz potrafił zaprojektować, przełożyć język wymagań na język techniczny, na konkretne ekrany, konkretne funkcjonalności konkretnych platform dostępnych w swojej subskrypcji.
I tutaj bardzo ważna rzecz dotyczy nie tylko możliwości, bo tymi na ogół producenci oprogramowania chwalą się bardzo mocno i relatywnie łatwo można je poznać. Natomiast to, co możesz czerpać z doświadczeń takich osób jak my, to przede wszystkim to, czego nie warto robić, gdzie są ograniczenia poszczególnych tych rozwiązań i jakich tych typowych problemów unikać, żeby faktycznie był to proces prosty, przyjemny i efektywny.
No i na koniec zbudujemy aplikację. Zbudujesz naszą aplikację, którą specjalnie z Łukaszem przygotowaliśmy i będziemy ją konsekwentnie realizować w trakcie trwania całego kursu, w poszczególnych lekcjach, poszczególnych modułów. Ale w pracach domowych będziemy Cię bardzo gorąco zachęcać i będziemy wspierać Cię na spotkaniach live oraz cała grupa facebookowa będzie temu poświęcona, abyś Ty zbudował swoją własną aplikację.
Tak, żebyś na końcu, po tym szkoleniu miał gotowe rozwiązanie, które możesz zaimplementować, które może pomóc Tobie i Twojej organizacji. Dobrze, w następnym nagraniu powiemy Ci trochę więcej o wymaganiach. Co trzeba mieć, co trzeba potrafić, aby można było efektywnie nasz kurs przejść. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć, witamy Cię w lekcji numer 5, gdzie powiemy Ci o tym, czego potrzebujesz, aby jak najwięcej wynieść z tego kursu.
Po pierwsze, jakkolwiek banalnie to zabrzmi, będziesz potrzebować chęci i czasu. W to pierwsze nie wątpimy, inaczej nie dołączyłbyś do tego szkolenia. Natomiast jeżeli chodzi o czas, zwróć uwagę na jedną rzecz. Samo przeglądanie filmów, nawet jeżeli będziesz to robił w pętli, w nieskończoność, nie nauczy Cię tych praktycznych umiejętności, o które nam i mam nadzieję, że Tobie też chodzi. Więc weź to pod uwagę, dokładnie jak sobie ten czas rozplanować, ile go potrzebujesz, powiemy Ci jeszcze w następnym nagraniu.
Kolejną kwestią jest środowisko pracy. Na szczęście wszystkie platformy potrzebne do budowy rozwiązań w Power Apps są dostępne poprzez strony internetowe, strony www, a więc wystarczy Ci dowolna przeglądarka internetowa na dowolnym systemie komputerowym. Ponadto będziesz potrzebował jeszcze licencji Office'a 365.
Jeżeli już takową posiadasz, to w następnym module powiemy Ci, jak zweryfikować, czy jest ona prawidłowo skonfigurowana do potrzeb tego kursu. Natomiast jeżeli nie masz kompletnie żadnego pojęcia, zakładam, że tak być może. O co w ogóle chodzi z tym Office'em 365, to oczywiście też pokażemy Ci, jak taką subskrypcję czasową, zupełnie bezkosztowo uruchomić. Będzie to jedna z lekcji w następnym rozdziale.
No i zbliżając się do najważniejszej części tego nagrania, to jest pomysł. Jest on najważniejszy dlatego, bo aby zbudować własną aplikację, potrzebujesz własnego pomysłu. Najlepiej zainspiruj się swoim środowiskiem pracy, problemami, które masz w pracy, które potrzebujesz rozwiązać, a może masz już jakąś potrzebę, a może masz jakiś projekt w tak zwanej szufladzie. My mamy taki projekt, który będziemy realizować zgodny z naszym pomysłem, natomiast mamy nadzieję, że zainspirujemy Cię my albo inni użytkownicy tego kursu.
No właśnie, tych innych uczestników kursu spotkasz na naszej grupie facebookowej, więc ostatnim ważnym elementem, mam nadzieję, że oczywistym, jest posiadanie konta Facebook. Jeżeli takowego nie posiadasz, załóż, jest to dziecinnie proste, a dokładnie co z nim zrobić, gdzie szukać naszej grupy, jak się po niej poruszać i w jaki sposób ją wykorzystywać, powiemy Ci o tym więcej w pracy domowej tego tygodnia.
Teraz przejdźmy do lekcji numer 6, gdzie powiemy Ci o tym, jak uczyć się w trakcie trwania tego kursu.
Do zobaczenia. Cześć, witamy Cię w kolejnej lekcji, bardzo ważnej lekcji, ponieważ będzie ona poświęcona temu, jak studiować. Oczywiście zakładamy, że każdy z Was ma jakąś swoją ulubioną, sprawdzoną metodę zdobywania wiedzy. Także traktuj to, co powiemy, jako wskazówki, ale jestem pewien, że się przydadzą. Po pierwsze, jak na każdym szkoleniu online, także i na naszym, głównym elementem tego kursu są nagrania wideo. Nagrania wideo, na których albo zobaczysz nas przedstawiających jakiś koncept, albo nagrania z naszego pulpitu, gdzie będziemy pokazywali jakieś konkretne czynności, akcje w Power Appsach czy innych aplikacjach z pakietu Office 365. Przeglądając te filmy, mocno sugerujemy, aby zrobić to po raz pierwszy, jakkolwiek źle to zabrzmi, ale pobieżnie. To znaczy nie staraj się od razu powtarzać wszystkich czynności, które będziemy pokazywali. Staraj się raczej złapać koncept, zrozumieć, co tak naprawdę chcemy wykonać, a dopiero przy następnym czy kolejnym przeglądaniu tych filmów odpal przeglądarkę i staraj się powtarzać dokładnie te kroki, które będziemy pokazywać. I teraz na pewno zadajesz sobie pytanie, ile czasu na to przeznaczyć? No właśnie, Michale, ile czasu na to przeznaczyć?
Jest to kwestia bardzo indywidualna. Po pierwsze zależy od tego, ile jest filmów w module. Każdy moduł, a jest ich 9, przypominamy, posiada inną liczbę lekcji. Lekcje mają różną długość, zależnie od tego, jak bardzo skomplikowany materiał jest wymagany do tego, aby zamknąć jeden konkretny temat. Ponadto istotną kwestią jest to, czy do analizy problemowej wybierzesz sobie domenę, którą dobrze znasz, czy może słabo się w niej obracasz. Jeżeli jest to domena średnio Tobie znana, to na pewno zgłębienie, zrozumienie tego problemu, który chcesz rozwiązać, zajmie Ci więcej czasu. Nomen omen, tak naprawdę potrzebujesz wypracować w trakcie trwania tego kursu najlepszą metodykę dla siebie. Myślę, że dobrym punktem startu będzie zaczęcie od godziny dziennie systematycznego i nieprzerwanego czasu, w trakcie którego będziesz Przeglądał filmy po raz pierwszy, przeglądał je po raz drugi, powtarzając ćwiczenia, a następnie realizując pracę domową. Oczywiście w trakcie trwania tego kursu sam przekonasz się, jaki system czasowy, jaki system realizowania pracy, praktyki, jaki czasu potrzebnego na realizację pracy domowych jest dla Ciebie najwygodniejszy. Ważne, żeby to był czas systematyczny i nieprzerwany.
Tak, pamiętaj, że bardzo ważnym elementem tego szkolenia są prace domowe, czyli te zadania, które będziesz wykonywał samodzielnie nad swoją domeną problemu, nad swoją aplikacją. W razie jakichkolwiek problemów nie próbuj wyważać otwartych drzwi. Jesteśmy do Twojej dyspozycji. Pamiętaj, że mamy grupę, o niej więcej powiemy jeszcze w pracy domowej. Zadawaj pytania, dziel się nie tylko swoimi problemami, ale także doświadczeniami. Wykorzystajmy to, że jest nas dużo i mamy naprawdę duży potencjał do tego, żeby zbudować fajną społeczność dzielącą się wiedzą i która pomaga wzrastać i uczyć się jeszcze i jeszcze efektywniej. Mówiąc o grupie i zadaniach, które stoją przed nami, zapraszam Cię już na ostatnie nagranie, czyli naszą wymarzoną pracę domową. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.